Kochani, witam serdecznie Koziorożca w czytaniu na miesiąc listopad. Dziękuję za lajki, za subskrypcje. Pamiętajcie, że to są karty ogólne i nie zawsze wszystkim będą się sprawdzały. Jeśli chcecie takich typowo waszych czytań prywatnych, zapraszam do kontaktu ze mną. Kochani, i tak ogólnie, co się wydarzy w życiu Koziorożca, na co macie zwrócić uwagę. Ja myślę, że dużo informacji może przychodzić do Koziorożca. Możecie dużo rozmawiać, możecie załatwiać coś po prostu, walczyć o coś, o jakieś załatwienie sprawy. Niestety uważam, że to wszystko nie skończy się dla Was dobrze, tak? To mogą być różnego typu sprawy, to mogą być sprawy tutaj związane z budżetem, to mogą być sprawy związane z dziećmi, to mogą być sprawy związane, nie wiem, z partnerami. Jakaś poważna rozmowa Was czeka. Od tej rozmowy tak naprawdę będzie zależało Wasze dalsze życie i wydarzenia, jakie potem nastąpią. Także dobrze by było się na tym skupić, nie rezygnować z tego, nie odkładać tego na późniejszy etap, ale to załatwić. Ja myślę, że też możecie mieć problem z tym, jak sobie z tym dać radę. Tak dokładam kartę i myślę, że raczej będzie to dotyczyło Waszego domu, Waszych rodzin. Także sprawy związane, tak jak mówiłam, z dziećmi, z partnerami, coś tu się zadzieje. Jakaś sytuacja będzie wymagała rozmów, będzie wymagała wyjaśnienia, poradzenia sobie z nią. Możecie, tak jak mówię, poczuć się zranieni nawet. Ta cała sytuacja może się obrócić na Waszą niekorzyść. Nie tak myśleliście i poczujecie się zawiedzeni tą sytuacją, ale jakkolwiek ona by się nie skończyła, będzie miała wpływ na późniejsze Wasze życie. Tu się zaczyna coś zupełnie innego, także sytuacja, która będzie wymagała po prostu załatwienia, skupienia się na niej, nie będzie łatwa, ale jest konieczna, aby ruszyć do przodu. Jeśli zaś chodzi o singli, to tu dla singla takie zmiany się szykują. Jeśli nie mieliście do tej pory jakby szczęścia w tych uczuciach, aby znaleźć partnera, to myślę, że to przychodzi taki moment, gdzie zaczyna się dla Was taki krok w coś nowego. I tu się może całkiem fajnie zacząć dziać. Może się okazać, że wejdziecie w jakąś fajną znajomość, która będzie rokowała też na przyszłość, bo tutaj widzę i uczucia. Jeśli jesteście panami, no to możecie spotkać panią, która po prostu się w Was zakocha, a i na odwrót, panie mogą się w kimś zakochać. Takim dość urokliwym mężczyźnie, który wprowadzi do Waszego życia dużo, dużo radości i tym samym możliwość tu poukładania sobie związku, poukładania sobie życia. Będzie to ktoś, kto Wam będzie rokował na przyszłość. Także jeśli jeszcze nie mieliście kogoś, ten listopad może Wam taką odmianę tutaj przynieść, tak jakby stare odchodziło, a nowe gdzieś tam się pokazywało. Oczywiście to nie musi być od razu, że on Wam przyjdzie i powie, tak, tu już będzie związek. To mogą być najpierw kontakty, tak? Kontakty, rozmowy, pisania. Początek po prostu znajomości, która w przyszłości gdzieś fajnie może Wam się zamanifestować i też rokować. Jeśli chodzi o związki stałe, takie, które już tam są, małżeńskie czy niemałżeńskie, duże skupianie się na pieniądzach. Sprawy finansowe będą w tym miesiącu dla Was po prostu ważne. Tutaj jakieś wybory będziecie też podejmować, wybory dotyczące właśnie finansów, budżetu. Dużo siły, dużo siły i rozczarowania. Myślę, że właśnie te pierwsze karty, które tam gdzieś się pokazały, mogą mieć tutaj dużo wspólnego z tymi związkami. Czyli tak jak mówiłam za pierwszym razem, może to się wszystko odnosić do rodzin, dziać się w waszych domach, w waszych rodzinach, w waszych stałych związkach. Tu też się pokazuje problem z podjęciem decyzji, ale również takie rozczarowanie. Myśleliście, że będzie inaczej, a tu się okazało, że coś wam wyszło na jaw, dowiedzieliście się o czymś, czego nie spodziewaliście się i troszkę wam się to, tu wam, no troszkę taki będzie ciężki miesiąc, możecie nawet jakąś depresję tu zaliczyć. Może być właśnie zakończyć jakąś relację, jakaś sprawa niekoniecznie pozytywnie dla Was. Może też tak być, że te związki będą się po prostu kończyły, że byliście w jakimś związku i on was tak naprawdę rozczarował. Okazuje się, że to nie o to chodziło. Być może były tylko one oparte właśnie na finansach, a zabrakło uczuć. A może wspólnie będziecie musieli sobie powalczyć o jakąś sprawę finansową. Także troszkę dla tych koziorożców taki ciężki, ciężki miesiąc. Jeśli właśnie chodzi o finanse i o pracę, możliwe, że będziecie mieli pracę, pieniądze z dwóch źródeł, tak? Czyli możecie chodzić na, nie wiem, dwa etaty i gdzieś tu te pieniądze zarabiać, podpisywać umowy. Jeśli chodzi o samą pracę, to może też być taki dosyć ciężki miesiąc. Zmiany pracy. Może się okaże, że trzeba będzie zmienić tę pracę, że dojdzie do zwolnienia lub wy sami podejmiecie decyzję o tym, aby podjąć coś nowego, zatrudnić się w nowym miejscu. Są tu umowy do podpisania. Wszystko wygląda nawet dosyć ciekawie, ale podejdźcie do tego z rozwagą. Zastanówcie się dobrze i to zastanowienie u Was widzę, co tu dalej zrobić. Także jeśli zmieniacie pracę, To jak najbardziej, ale zastanówcie się, czy na pewno zmieniacie ją, czy ta zmiana będzie na waszą korzyść. Cały czas mam podejmowanie decyzji, także nie wszystko jest jasne, dużo też od Was zależy. Karty niejednokrotnie nie mówią Wam, w którą stronę macie iść, w tą czy tamtą, no bo jak one nam wszystko tak mówiły, to my byśmy w sumie naszym życiem nie kierowali. One pokazują pewne sytuacje, które trzeba załatwić, nad którymi trzeba się pochylić, ale to, jakich wyborów dokonacie, w którą stronę pójdziecie, no to już jest Wasza decyzja. Myślę, że finansowo pieniędzy nie powinno Wam zabraknąć. Mogą być jakieś wydatki budżetowe. Jeśli szukacie pracy, myślę, że spokojnie możecie ją znaleźć, jeśli tylko jej szukacie, a nie mówicie, że szukacie. W samej pracy, tak jak już mówiłam, jakie zmiany się szykują, czyli albo tutaj może być tak, że też będziecie podpisywać jakiś awans dostawać, tak? Bo są papiery do podpisania, ale to też mogą być nowe umowy, możecie po prostu zmieniać miejsce zatrudnienia. Jeśli chodzi o aniołki, romantyczne uczucia, Twoje uczucia są właściwe i warte dalszego pogłębiania. Zobaczcie. Czyli to, co mówiłam do singli. Przychodzą zmiany do Waszego życia. Jest to warte czegoś, aby się tworzyło, aby się pogłębiało. Będzie to miało możliwość spełnienia się w przyszłości. Także ze spokojem sobie te relacje po prostu rozwijajcie z taką wiarą, że tym razem będzie po prostu już, już dobrze. Ja Wam tego dobrze życzę i aby się Wasze marzenia pospełniały. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.